Elo, elo, siemaneczko, z tej strony iGhostIT, a ze mną jest...
Polski!
No właśnie. Nagrywamy dru- już drugi odcineczek i znowu nas jest tylko dwóch. Jej!
Ten se jeździ na początek odcina od dupy strony.
To będzie odcinek od drugiej strony, będzie inny, będzie zajebistszy, będzie mnie lepiej słychać.
Mam taką nadzieję.
Stop the car.
O murzyn.
Nie przejedziesz, you shall not pass. <laughs> To ja idę po kanapkę, cześć. Nie! Dobra! Bo mi motor pierdzielnie zaraz pewnie go. Motocykl muszę całe naprawiać.
He, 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 he.
W następnym odcinku skombinujemy kogoś.
Jestem...
To już jest pewne.
O, Willis. O panie, ile murzyna.
O kur...
Co ci?
Kurwa, strzela do mnie. Jebany serwer.
W siano wjechałem, jeszcze do mnie strzelają.
Dobra, zabiłem.
O, dziękować. Panie.
S. Nie mówcie, że nie odpalę silnika.
Ta...
Dobra.
Ła, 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 ła.
No kolejny! No co was tak dużo?
Ko kobieta mnie bije. Gdzie to się...
Dobra, już. <laughs>
Masz M dwadzieścia.
Szybkie.
O dobra, zostają.
Ej, my się tu starać nie musimy. Ej, to...
Odezwał się ten, co zaraz zgona dostanie.
O kur... Zasrany.
Skąd to idzie?
Czesiu, gdybym ja to wiedział.
O Boże. Masz. Tu jest. <coughs>
Widzę, że tak spó- ze spóźnieniem dałeś mi rozkaz.
Zawsze daję z opóźnieniem. To nie jest akurat z moich przyczyn to. W ogóle kiełsk.
Dobra, drugi.
Jak ja tu pani Maria nie flagi.
Co tu gdzieś czafik jest, czy mi się wydaje?
Jest gdzieś fafik.
Właśnie widzę, jak ktoś tu... Uf. Y, Willis. O fuck. Dostał.
Ej, mamy tu gdzieś medykamenty.
Ci tu się z tegami bawią.
Medyk!
Nie tylko ty tu sanitariusza potrzebujesz.
Medyk, kury! Ale ja jestem ważniejszy, bo ja tu trzymam kamerę. Medyk! Ej, nie no, przydałby się medyk.
Poszczeli, poszczeliłem typa.
Medyk! Kur... Ej, nie dajcie mi medyka, bo ja zaraz wykituję.
O.
Co? Z krzaków wyskoczyło.
Uk.
Truchło. Medyk!
Fuck, dziewięćdziesiąt sekund.
Ej, nie no, dajcie medyka. Będę grzeczny.
Ej, osłaniaj mnie.
Wow!
Ała, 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 ała.
Chyba umarłem.
Ej, no A P C nam zdupili. Jak?
A i następny odcineczek to będzie challenge'owy dzisiaj. Oj, i mam taki pomysł. Polski zgadza się na taki pomysł, że jak dobijam od razu pięć po godzinę po publikacji filmiku tam dziesięć łapek, dziesięć. Nie będę za dużo wymagał. pięć łapencjuszy w górę to nowy film. Taki challenge'owy.
Spoko. O ty. Holojebcy się wbiły na zero jeden.
Będziemy po prostu robili baretki.
O.
I nowe odznaki odblokowywali.
Fuck this shit. Kubelwagena postawili. Oła. Stuleją mnie zabił.
To weź mu oddaj. Ej, czemu ten właśnie motocykle jadą szybciej do tyłu niż do przodu?
Nie wiem, to chyba ma pięć biegów wstecznych, jeden do przodu.
Nie, to nie jest francuski.
Tam żabojady to mają chyba trzy wsteczne, a nie. Mają trzy wsteczne, jeden do przodu.
Jak gdyby wróg zaatakował od tyłu. Dobra. Mniejsza z takimi rzeczami, trzeba to wygrać, bo poprzednio, w poprzednim filmie przegraliśmy, więc Dla odmiany.
No jednocześnie ten spaślak wlazł mi na plecy.
A to nasze auto.
O fuck. Nie odróżniasz nie wiadomo czego.
Ty! Zwłoki leżą.
No zdychaj. Stuleją zabił trzech jak. Na wycekopsie.
Trafię? Dobra, nie trafię. Przeładuj tą broń, synek, szybciej! Tu A P C stoi.
Moje, nie już.
Kradniemy. No, za człowiek.
Pancka se wziął ode mnie i
Jedź i nie gadaj.
jadę, a myślę, że co robię.
Weź się gdzieś ustaw między drzewami, ja sobie wbiegnę na daszek. O Chryste!
Przerzucę przez... Oje! A! Weź to zdejmij! Zdejmij to ścierwo.
Dostał.
Dzięki.
Zabiłem.
Pizdolet.
No, drugi jest w tej chatce. Nie no, muszę s...
Katka. Katka. Katka dostałem! Wow!
Ała, ała, ała.
Jak to? Hech! Ała.
Zobaczymy, jakie mamy niedokończone odznaki i w ogóle poziomy i po prostu...
Mi tam chyba sześć i pół tysiąca expa do taktyki brakuje.
O, spoko, spoko.
Ej, uważaj, Willis zapie... Się.
O Jezu! Ej, nie, ale grawitację tych motocykli w Heroesach to powinni naprawić, to ostro.
Tak! Grawitację ciał tu powinni naprawić.
Ragdole są fajne.
A co fajne, zwłoki wywala na, na dwa tysiące metrów w powietrze. Ała! Śmieciu.
O Jezu, nie! Dobra. Dobra, biegnę, biegnę.
Mam nadzieję, że nie będzie mnie tak słychać jak w poprzednim odcinku.
No dlatego ja też mówię tak głośniej, żeby, wiesz, żeby było mambastycznie.
Ja se tylko odsunąłem sprzęt, do którego mówię i już. To zabili. Chyba. Jezu. Tu.
Czekam na moment, aż mi granat wpuszczą.
O! My tu raszujemy. I to nieźle. O! Dziadzie, nie pchaj się.
O Jezu! Mogłem nie wychylać.
Dostał magazyn.
Ciekawe, ile ten filmik będzie trwał.
Nie wiem, nie zapowiada się na szybki koniec.
Tamten trwał piętnaście minut.
czternaście i pięćdziesiąt dziewięć sekund.
Będzie coś pięknego.
A P C!
Czekaj, Jezu Chryste! A, to są wszystkie... O Jezu, to są wszystkie moje motocykle.
Ej, my mamy problem, bo tu się A P C wprosiło na... O jest. O jest! O jest! O jest!
Gdzie?
Jedzie do nas na punkt, nie widzisz tej bydlętej furgonety?
O tam. Nie, bo mnie coś zastrzeliło, coś innego. Ilu mam jeszcze snajperów? trzydziestu siedmiu.
Pieprzył się na minę!
Nie ja.
Wpieprzy, wpieprzył się na własną minę!
Kto?
Boże. God please, A P C wjechało na minę amerykańską.
I tak...
To jeszcze
I tak najpiękniej to jak ktoś postawi minę, a i, i stawia minę, a ty mu w nią strzelisz.
to jest złe.
To jest piękne, bo możesz się na kimś odegrać, a wiesz, albo strollować, a za to nic nie dostajesz.
O Jezu. O, jaki śmieć do mnie z panska szczela. Nie może być tak, yy, był skory do korzystania z A P C.
Ja nie mam A P C.
Ja mam w krzakach przy zero trzy.
No to ty se możesz mieć. Ja wolę y, mój motocykl, który...
Teraz motocykle, wcześniej były składaki.
No. Nowa era.
Nie.
Nowa era <laughs> składaku. Sk- tak zwany składak zasilany silnikiem. No wyjdźcie, że...
Jaj.
O, dobra, widzę.
Zarzucę was. Zaszedł mnie od tyłu jak pedał. Co oni odwalają?
Nie wiem, trafiłem w łeb. O, czafik? Co to?
Je.
Czafik!
Gdzie? Gdzie czafik?
O, dobra, zabiłem.
Nie ma czafiku.
Nie wiem, zabiłem jakiś czołg, a właśnie... A, a dokładnie jego czołgistę.
Dobra, zabiłem.
Możesz ty.
Ej, to jest...
Ja! Skąd to tak nawala? Ja nie mogę.
Trafiło. Dobra, nie trafię.
Ma więcej killi ode mnie, jest pode mną w tabeli.
Bo ja zabijam. Jest... Ło Chryste.
Ty zabijasz, ja produkuję ludzi do walki.
No. A ty dostajesz jakieś punkty za rozstawienie A P C?
Jak któryś się u mnie będzie pojawiał, to ja mam tam plus pięć expa tylko.
No come on!
To się zatłukło.
Nie, nie zatłuką mnie, tylko nie mogę trafić.
Oho! Dobra, chyba to gramy, chyba.
To... Wbieg do budynku.
Widzę to ścierwo amerykańskie. Leży. Murzyn! Dawaj to.
A ja sobie stoję w bezpiecznej odległości, jestem szczęśliwy. Tu miny w ogóle są postawione.
Przed mostem pewno.
Nie, przed wjazdem. Ochry...
Mówię, że przed mostem. Dawaj tu.
Co? Do czego wy tak...
Jaka bieda, na jeepy ich nie stać. Jakie biedaki.
Dobra, dobra.
Da, zabić to. Zabić to. On biega. O Jezu.
To jest trup tu leży? Ja w niektórych momentach nie wiem, czy... Aha, fajnie. Na mojej kampie stał, dobra.
E.
Czy...
E, leży.
Film już chyba będzie trwał z piętnaście minut, żeby to się nie ciągło do dwudziestu. Znaczy do trzydziestu. trzydziestu...
Nie no, spokojnie.
Do trzydziestu... Bo... O, dobra.
Jest. Jest, wreszcie.
No to my się z wami żegnamy. Jak będzie pięć łapek, to robimy serię challenge'ową. Dobra, do zobaczenia, cześć.